Witam Was serdecznie w Autoprofesja. Dzisiaj nietypowa marka jak na moje warunki, bo Dacia. Wóz z rodowodem rumuńskim, wykonanie francuskie. Dacia Duster, samochód z roku produkcji 2019. Wóz w bardzo dobrym stanie, bardzo ładna i z zewnątrz, i w środku, nie jeździła po żadnych budowach. Samochód od osoby prywatnej, ma 111 tysięcy kilometrów i bardzo ładna, zaraz Wam to pokażę, bardzo dobrze się prezentuje, bezwypadkowa i w jakiejś tam wersji wyposażenia, powiedzmy, przyzwoitej. Zobaczcie. Samochód ma karoserię w stanie wzorowym. Ma jedną drobną ryskę na przednim zderzaku, 2-centymetrową, zaraz Wam to pokażę. A tak uchował się ten samochód przed miejskimi możliwościami uszkodzenia. I no, nie mam co tutaj pokazać, po prostu cała prezentuje się tak. Jedyna rzecz, która jest, to jest tutaj ta rysa. Nic więcej nie ma ten samochód. Felgi są nówki, bo kupiłem nowe, bo była na stalowych, więc kupiłem te aluminiowe felgi, one są nowiutkie. No i w zestawie oczywiście mam w pudełkach te stalówki, które były w tym samochodzie. Tarcze hamulcowe tutaj z ledwo co wyczuwalnym rantem, klocek bardzo gruby, więc tematu tutaj hamulców na pewno nie ma. Z tyłu mamy bębny, więc no trudno tutaj zajrzeć, no ale hamuje dobrze, nic nie trzeszczy, nic nie piszczy, więc powinno być ok. 2019 rok opony, więc one są od nowości. Zobaczcie, są w super stanie, Continentale i no jeszcze posłużą. Z zewnątrz tak, reflektory LEDowe do jazdy dziennej. Wersja, no taka jakaś tam już ma w środku wyposażenie, ale jeśli chodzi o karoserię, no to jest taka bazowa, bo ma czarne lusterka, czarne klamki. Aczkolwiek w tym samochodzie z tymi czarnymi dodatkami, tutaj dużo tych czarnych dodatków, to jakoś tam myślę, że to współgra. Idziemy do środka. Elektrycznie sterowane szyby z przodu, lusterka manualne, dawno nie widziałem tego patentu. Ale tak, to było najgorsze. Teraz najlepsze. Zobaczcie, jest skórzana kierownica i w bardzo dobrym stanie. Jest po prostu nowa, jest piękna, wzorowa. Jest tempomat, tapicerka, fotel, nic nie prałem, nie szorowałem. Tak po prostu wygląda. Jest ładna, czysta, kompletnie niezużyta. W ogóle niezużyta, nie ma żadnych śladów używania. Tu jest od tempomatu. Klimatyzacja oczywiście też jest. Jest ekran z Apple CarPlay, nawigacja i kamera. 115 tysięcy, nie 115, tylko 111 500 ma przebiegu.
Szóstka skrzynia, nie mówiłem jeszcze o silniku. Silnik to 1.3 130 koni. I ten samochód jest bardzo dynamiczny z tym silnikiem i dobrze jeździ. I do tego jeszcze bardzo ekonomiczny. To jest silnik, który jeździ w Mercedesach A-klasy, B-klasy, CLA i chyba nawet w C-klasie też, tylko że wtedy tam raczej one są mocniejsze, 160, 156 czy 163 konne, jakoś tak. Ale ten sam motor. Radio, tak jak mówiłem, z Apple CarPlay, nawigacja i kamera cofania. Tak wygląda. Jest USB, więc już takie nowoczesne urządzenie, powiew świeżości. To znaczy ta Dacia też jest świeża, bo ma 19, to jest 19 rok i to jest druga generacja Dustera, który jest od 17 roku, więc też model nie jest jakiś stary. Pod kierownicą mamy tutaj pilot od sterowania radiem i rozmowy można odbierać. No i co? Z tyłu czyściutko, widać isofiksy wystają. Tu jest jeszcze haczyk na marynarkę. Idziemy zajrzeć pod maskę. Pod maską brudno, bo nic nie myłem, jest zakurzone, więc tak to wygląda. Powiem Wam ciekawostkę, że przy 170 na godzinę na niemieckiej autostradzie jest 3,5 tysiąca obrotów z tym silnikiem, przy tym silniku, więc to wyśmienity wynik. Co powoduje to, że jest bardzo cicho. Przy tej prędkości swobodnie można rozmawiać przez zestaw głośno mówiący. I ja słyszę i mnie słyszą, więc to też o czymś świadczy. I naprawdę jest tu cicho. Ja wiem, że to jest tylko Dacia, można się z niej śmiać i zawsze też się śmiałem z takiego auta, że to trochę nie auto. Niemniej jednak jak się nią przejechałem tutaj 300 km w trasie, to mogę stwierdzić, że jest to tanie auto i pełnowartościowe. Oczywiście te materiały tutaj, no nie ma w ogóle tapicerki, tylko jest wszędzie plastik, tapicerkę mamy tylko pod tyłkiem, ale no różnica w cenie jest. No 19 rok Honda HR-V będzie kosztowała jakieś 35 tysięcy złotych więcej. Więc różnica jest przeogromna. No dobra, idziemy dalej. Kanapa tutaj nówka. No naprawdę wóz jest utrzymany w stanie wzorowym, perfekcyjnym i karoseria, i wnętrze. Cieszy. W bagażniku jest korytko, no i pod spodem nówka wykładzina, ta oryginalna, a jeszcze niżej no to już mamy tylko śrubę do odkręcania koła zapasowego, bo koło jest, jak to kiedyś było we francuskich autach, jest po prostu pod spodem. Odkręcamy tą śrubę i zjeżdża nam koszyk z kołem zapasowym.
No i tak to się prezentuje. No. Samochód serwisowany cały czas w Renault czy tam Daci. Książka, instrukcja, książka jest pusta, ale mam faktury z przeglądów po prostu tutaj w koszulce, więc cała historia jak należy do sprawdzenia u każdego dealera. Myślę, że Dacia jest podpięta pod system Renault i u każdego dealera można to sobie sprawdzić. Szóstka skrzynia, nie wiem czy mówiłem czy nie, ale jest szóstka skrzynia i te niskie obroty to bardzo cieszy. Przy 190 ma 4000 obrotów, więc też no, wynik niesamowity, po prostu niemal jak diesel. No i zobaczcie. 110 stówka, błotnik prawy przedni, drzwi prawe przednie, stówka, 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 160 mają drzwi prawe tylne. No i to jest jedyny element, który nie wiem, czy tak wyszedł z fabryki, czy nie. Element jest nieodkręcany, więc no jeżeli ktoś to przelakierował, no to po prostu przelakierował tak po prostu cieniutko, że no dosłownie jakaś drobna rysa taka, która nie wiem, pewnie można było ją spolerować, no bo nigdzie tu więcej nie znalazłem niż te 160 mikrometrów, więc to jest wartość bardzo niska. Może gdzieś tu niżej 140, 120, no nie, 150, nie ma nic. I zobaczcie, żeby nie być gołosłownym, wszystkie śruby, no nie może być to element, no na pewno nie był zdejmowany, no po prostu wszystkie śrubki ładne, równe, nie że ktoś zapędzlował, tylko ewidentnie nieodkręcany, nie zdejmowany, ani tu z zawiasów, ani z drzwi, więc tak to wygląda. No i to jedyny element, który ma tutaj troszeczkę wyższą wartość niż pozostałe. No i idziemy dalej. Błotnik stówka, 110, stówka, stówka, pokrywa bagażnika 110, lewy tylny błotnik 110, 100, 90 lewe tylne drzwi 100, drzwi kierowcy 110, 120, 100, lewy przedni błotnik 100, 110, no i pokrywa silnika 120, 90, 90, 100. No i jeszcze daszek na deser 100. Więc wóz bezwypadkowy.
Bezwypadkowy i do tego bardzo, bardzo, bardzo ładny, bardzo ładnie utrzymany, niezużyty i w środku, i na zewnątrz. No i do tego tani, tani w eksploatacji, mało pali, sprawdzona konstrukcja, sprawdzona jednostka w wielu modelach. Cała historia w ASO, jakieś tam wyposażenie ma, takie najpotrzebniejsze rzeczy, czyli klima, nawi, Apple CarPlay, kamera cofania, tempomat, skórzana kierownica, elektryczne szyby przednie. Zapraszam Was na autoprofesja.com.pl, tam znajdziecie kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu i szczegółowy opis lub też inne samochody. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam też do subskrypcji kanału autoprofesja.tv na YouTube, będziecie na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.